Dinozaury! Tak, przybyły widzowie dinozaury i można robić sobie teraz swój własny park jurajski w ogródku w Grow a Garden. Ja kocham dinozaury, więc jest dino odcineczek, bo mam dwa niewyklute, trzeci jeszcze czas musi minąć, ale mamy seed pack i summer seed pack jeszcze z poprzedniego eventu. No i y, trzeba to wszystko obrobić, więc raptora chowamy, chodźcie tak przed ogródek, tutaj ładnie, o, także nic nie zasłaniało, dzień dobry. Y, więc tak, mamy summer seed packi i je sobie teraz otworzymy po kolei. Ja jestem ciekawa, co dostaniemy. No marchewka jak zawsze, no nie może być lepiej, musi być marchewka. Drugi. Gruszka. Gruszka już lepiej, bo gruszka jest wielorazowa. I no i te gruszki to wiadomo, do jakichś eventów letnich to ona była fajna. Znowu marchewka. Ja bym chciała jeszcze jakieś takie fajne, to z tych rzadszych coś dostać, na przykład te róże, bo ona była fajna. Marchewka. Moje szczęście do marchewek. No i znowu była Rosie Delight i był parasol, ale oczywiście marchewka. Oj. Marchewka. Tak, ten odcinek powinien się nazywać marchewka, ale będziemy wykluwać zaraz dinozaury, więc to będzie główny temat. Oj, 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 błagam, błagam, błagam. Kantalupa, to już, to już lepiej. Już przynajmniej legendarny, a nie pospolity. Gruszka. Ktoś mi tu przyszedł. Jest! Jeden mityczny. I został ostatni seed pack. To może tym razem coś fajnego jeszcze. Gruszka, dobrze. Powiedzmy, że jestem zadowolona, ale mamy jeszcze normal seed packi. Jeszcze otwórzmy sobie. Może będzie jakaś fajna, taka lepsza. Szczerze nie lubię watermelonów, ale może... I kaktus. Nie jest źle. Ale widzowie, przejdźmy do głównego tematu, jakim są oczywiście dinozaury.
I o co chodzi z tymi dinozaurami? Co tu się dzieje? Dla tych, co nie wiedzą, nie oglądają albo grają i kompletnie nie wiedzą, o co chodzi. Tu jest maszyna D N A. I tu jest pan z lightning rodem na plecach, z którym można porozmawiać. Można mu dać dowolnego peta, rzadkiego, nierzadki, rzadkiego, nierzadkiego, ale ważne, żeby to był pet i ten pet nie może być dinozaurem, czyli jak macie już dinozaura, to nie możecie go dać ponownie do zrobienia kolejnego. Dajecie i wtedy tutaj, w tym miejscu ja mam dwie minuty i dziesięć sekund do zrobienia się jajka bądź od razu dinozaura. To tutaj y, przez godzinę tworzy się jajko dinozaura, z którego wiadomo wykluwamy dinozaury. No bo co można wykluć z jajka dinozaura, jak nie dinozaury? I y, wtedy tutaj można tak, im rzadszy jest pet, tym y, więcej możemy zyskać, bo możemy zyskać od jednego do czterech jajek albo już gotowego, wyklutego peta, bo y, też zanim jajko się wykluje, mija cztery godziny i dziesięć sekund. Minut, nie sekund. Pięknie by było, gdyby te dziesięć minut zamienić na dziesięć sekund, ale to niestety jest to sporo czasu, więc fajnie było. Tu jest znowu pani, która daje questy. Na drugim pokazuje nam questy i mamy tak na przykład posadź jedno mango, dwa razy skraftuj, tutaj obok jest crafting table, <laughs> tak jak w Minecrafcie, dwa spraye mutacji amber i posadź dwadzieścia pięć bambusów i za każdy z tych dostajemy i za każdy zrobiony dostajemy również y, taki znaczek. Im więcej ich, to tutaj jest podobno ta sadzonka jest podobno lepsza od tego Candy Blossom, więc może być naprawdę mocna, bo ona jest podobno sto siedemdziesiąt pięć tysięcy za startową, bez mutacji. Więc to naprawdę może być mega mocne. Tutaj jest crafting table. Mogę Wam od razu to wszystko popokazywać. Tutaj się właśnie robi ten spray mutacji. Do wszystkiego niestety trzeba jajka dinozaurów i pieniążki i tutaj jeszcze cleaning spray. I możemy też właśnie te paczki. Ja miałam jedną paczkę, ale przypadkiem mi się otworzyła. E, tutaj jest no dłużej oczywiście ta najrzadsza, wszyscy na to polują teraz. Tu jest dino grzybek, którego bym bardzo chciała zobaczyć. No ale niestety i dino crate'y, bo oczywiście y, musi być tutaj bramy, tutaj jest autko takie jak z, z bajki, była taka bajka, nie pamiętam w tej chwili, jak to się nazywało. I tu jest jeszcze jakiś taki płot y, Z prądem, tak jak w Parku Jurajskim były. I oczywiście tutaj już widzowie inni y, gracze znaleźli, że to jest oczywiście, tutaj jest oczywiście masa nawiązań do Parku Jurajskiego. Ja osobiście nie oglądałam, ale bardzo lubię dinozaury, więc przejdźmy już do głównego tematu, jakim są właśnie jajka dinozaurów. Tutaj mi jeszcze do jednego brakuje, dwie godziny czterdzieści cztery minuty. No niestety nie mam tyle czasu, żeby poczekać i później dla Was nagrać, ale z- możemy zrobić opening w następnym odcinku oczywiście. No, teraz mi tu będą latać pety. Tu mi lata właśnie orzeł, bo było czwartego lipca Święto Niepodległości Ameryki i z tej okazji był, były specjalne pety. Dobrze, no to... O, kiwi tutaj przyszedł. Ja bardzo lubię właśnie ptaszki kiwi i blood kiwi za to, że właśnie tak pomagają jajkom i ten y, nowy orzeł również to robi. Dobra, otwieramy te jajka i najbardziej bym chciała brontozaura, tak? Do tego z długą szyją, tego diplodoka tak zwanego. Na niego jest niestety jakiś jeden procent szans? Bo tam najrzadsze są pterodaktyl, brontozaur i tyranozaur. Ja mam właśnie raptora, on jest najczęstszy. Ale dobrze, mam nadzieję, że chociaż nie będę mieć samych raptorów. O, już widzę na pasku spoiler. Kolejny raptor. Ale dobra, raptory też są fajne. I ona oczywiście jest znowu jakby takie inaczej, że dinozaury nie trzymamy w jednej ręce, tylko w dwóch rękach u góry. O, i Triceratops. Triceratops jest drugi najlepszy, ale ja się, ja się cieszę, że dostałam, bo Triceratopsy bardzo lubię. Bardzo mi się podoba ta animacja, że nie trzymamy ich tak w jednej ręce, bo by to dziwnie wyglądało. I widzowie, tak, w moim ogrodzie nie zmieniło się wiele. Tutaj są blueberry. Nie sądziłam, że jeszcze wrócę do blueberry, ale jak się okazuje, jak trzeba zebrać sto pięćdziesiąt blueberry właśnie dla questa, no to jednak trzeba je jakoś tak mieć, więc ja trzymam je. I znowu jak się zaktualizują questy, to będzie kolejne blueberry. Mam duże moonmelony, które będą kiedyś wiele warte. O, popatrzcie, tu mi stegozaur sam wyszedł, widzicie? Już mam gotowego stegozaura, tak jak mówiłam. A stegozaur jest fajny, bo on jest, y, on jest y, trzeci, trzeci najrzad-, trzeci naj, czwarty najrzadszy, y, trzeci najbardziej pospolity, ale to jest fajne, bo on jest najlepszy z tych dotychczasowych. Fajnie, o, słodki jest. Taki duży, ale jest słodziutki. Ja właśnie szłam po to jajko, ale jak widać już mi się sam pet wykluł, bo tutaj, żeby nie było tutaj, że mi się sam pet wykluł, to tutaj dałam szarą mysz z jajka tego takiego za osiem milionów bodajże? Tam, gdzie jest szara mysz i brązowa mysz, to ja dałam szarą mysz.
Więc tutaj już nie muszę kłaść kolejnego jajka i oczekiwać tego czasu. Ale tak, mam moonmelony, duże moonmelony. I one będą bardzo dużo warte. Ten już jest warty tutaj, on już jest warty siedemdziesiąt, siedemdziesiąt trzy miliony. Ma tak, Windstock, Burnt, Honeyglass, Disco i Cold Toget. Ale jeszcze ja czekam, aż będzie, aż będzie miał, że piorun uderzy i e, wtedy on będzie jeszcze więcej warty. Ja czekam, aż on będzie warty w miliardach. No mam nadzieję, że się doczekam. No bo jakby nie było, im więcej warte... O, ktoś tutaj ma bardzo ładne świecące grzybki. Mi się ostatnio nie udało grzybków. Bo ja miałam malutko grzybków. Zobaczymy, co tam sobie w seedsach jest. Może, może się przypadkiem trafią te bambusy, które do challenge'u potrzebuję. A challenge się kończy już za niedługo. No ale nie, im dłużej tu jestem, tym mniej się te bambusy trafiają właśnie. A kiedyś się tak co chwilę trafiało i pamiętam, że jedyne co kupowałam to bambusy. Już mówiłam, nie, no nie będę się wygłupiać, nie będę kupować bambusów. No teraz by mi się przydały, ale mniejsza o to. Z moich petów, bo tutaj, o, jest wietrzna pogoda, ale już ten efekt mam. Mam tak, wszystkie do wykluwania jajek, czyli mam kiwi zwykłego z, z tego nocnego eventu, kiwi, który właśnie wykluwa jajka. Mam e, Bald Angel i to jest ten e, z tego Dnia Niepodległości. Mam Blood Kiwi, którego dostałam właśnie za, y, jak było w poprzednim update'cie, że się oddawało i można było różne dostać, to wtedy dostałam Blood Kiwi. No, czemu mi się to tak zamyka? E, mam kapibarę, która y, tam spełni i, mia- i mam tego kraba, który kradnie pieniążki. Ten krab podobno jest masakryczny i w ogóle gorszy od kreta, który był, bo kret y, wykopywał więcej, ale no jakby tego już nie zweryfikujemy. Pójdziemy jeszcze dać sobie coś, y, jakiegoś fajnego peta. To jest tak, Barbie, oran- właśnie mam orangutana, widzowie. Mam orangutana. I się cieszę z tego, bo on z tego co wiem nie jest yy, najrzadszy, ale jest chyba drugi najrzadszy. I mam tak, mam brązową mysz, mam Echo Frog, mam tukana, mam peacocka, mam snake'a. Udało mi się jedno jajko. I mam tutaj tarantula hawk. To może ją damy, bo myślę, że nie będzie...
Nie będzie źle i mam nadzieję, że znowu albo wyjdzie mi od razu dinozaur, albo y, będzie... O, widzicie, tutaj jest godzina. Albo że będzie więcej jajek, bo bym szczerze bardzo chciała dostać brontozaura, bo uwielbiam dinozaury z długą szyją. Ktoś mi tu przyszedł w ogóle do ogródka przed odcinkiem i chciała kobieta tego najrzadszego melona. Konkretnie tego dałam jej takiego, miałam jeszcze jednego tutaj takiego y, za dziewiętnaście milionów chyba. I jej go dałam, a ona ciągle kręciła głową i ciągle, że chce tamtego. No to powiedziałam, że, że nie, że nie ma opcji w takim razie, bo jakby ja go trzymam dla was, widzowie. Może któryś z moich widzów dostanie? Co myślicie? Może któryś z, może któryś z was dostanie? Jak będzie dużo łapeczek w górę, będą fajne komentarze, możecie się zgłosić w komentarzu. Wtedy postaram się was dodać na Robloxie. Musicie tylko swój nick napisać. Ja was dodam na Robloxie i może wtedy wam przekażę właśnie tego Moonmelona dużo wartego, albo może jakieś inne dużo warte e, owoce, kwiatki, fajne rzeczy. Warto być widzem. Warto być widzem Wani. Ja wam to mówię z doświadczenia. Sicy. No i co my tu mamy? Dafodile. Bambusów znowu nie ma, nic nie ma. Tu jest w ogóle nowa roślinka. Ale to znowu jest taki kwiatek typu Ember Lily. Ja wszystko mam oprócz tej nowej roślinki, ale to wiadomo. Widzowie, jak chcecie roślinki, to trzeba wchodzić w mom- jakąś godzinę przed update'em. To oni będą dawać wszystkie te roślinki, nawet po dwa razy będzie je można kupić. Tylko to wiadomo, trzeba mieć trochę pieniędzy, więc najlepiej jak zaczynacie to od przyjaciela. Dostać coś tak, jak ode mnie dostawała Miętka. Właśnie Miętki dzisiaj nie ma, ponieważ musiałam to nagrać dla was tak dosyć szybko i nie było czasu, żeby dzwonić do Miętki i żeby z nią się umawiać na to nagrywanie. W związku z tym dzisiaj jestem sama na następny odcinek. Mam nadzieję, już będzie Miętka. No i co? Kończymy z drugim raptorem. O, oddalę wam, bo one są bardzo duże. Triceratopsem. Triceratops bardzo ładny, bardzo mi się podoba. Kolor, kolor, w ogóle moja postać miała mieć taki kolor włosów, jak miała ten Triceratops, ale skończyło się na zielonych. I z tego zaura, z tego, z tego, tak, z tego zaura, z tego powinien się nazywać. Tak, to jest mój steguś. Uwielbiam dinozaury.
Więc widzowie, dużo łapeczek w górę, dużo komentarzy, dużo subskrypcji. Oglądajcie filmiki u Wani, to będziecie e, niedługo bogaci. Jak chcecie, chętnie wam pomogę zdobyć pierwsze kilka milionów, te pięć dziesięć milionów. Zapraszam, wystarczy nick napisać w komentarzu, ja bardzo chętnie dam wam coś. I żegnam się z wami. Pa, pa!